Szanowni widzowie, dziś zapraszam Was na pokaz, jak wyregulowałem przerzutkę SRAM Rival w systemie 1x11. Współpracuje ona z owalnym blatem Banless 42T, a tu mamy przerzutkę SRAM Rival 1.11. Była dosyć niesforna, ale wymiana pancerzy pomogła. Przewierciliśmy tutaj otworki, puściliśmy cały pancerz po długości. Będzie też wymiana owijki. Także przy poprzednim serwisie nie udało się jej wyregulować, a dzisiaj poszło to bardzo sprytnie i elegancko będzie to chodzić. Mam nadzieję, że pan właściciel będzie zadowolony i zaprezentujemy, jak to elegancko chodzi. I teraz w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I teraz dół. Także osobiście w rowerze przełajowym jeżdżę na systemie 1x10 przerzutką Shimano GRX pod 10 biegów. Tu mamy manetkę Rival Dual Tap. Fajnie to chodzi dosyć. Nigdy nie jeździłem na tym systemie, ale jest to do ogarnięcia. Cały rower jest dość przyjemny. Nowe ogumienie zastosowaliśmy tutaj.
Dokładnie Vittoria Terrano Dry w rozmiarze 700 na 33. Wcześniej były 40. Kolega tu jeździ dużo na szosie, więc to mu wystarczy. Także serwis będzie zakończony za chwilę. Utniemy linkę oraz owiniemy nową owijkę. No i proszę, owijka zawinięta, ładnie to się prezentuje, marki BikeRibbon, bardzo przyjemna w dotyku, będzie mocny chwyt, można jednym słowem cisnąć po sekcjach brukowanych, po błocie, będzie ostra jazda bez trzymanki. Mam nadzieję, że kolega będzie zadowolony.